Siemanko kochani, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka w odcinku z poranną pusheenową rutyną. Jak widzicie, ja jestem jeszcze w piżamie, całkowicie nieogarnięta. Zaraz idę się kąpać, myć zęby i szykować dzieciakom śniadanko. A zobaczcie tylko ten zestaw z Biedronki. Kapucie mam z Pusheena i piękną piżamkę, no mega! Dobra kochani, więc ja idę się kąpać, ja normalnie jeszcze śpię. Wzięłam sobie ten pusheenowy płyn, który ostatnio kupiliśmy. No i potem sobie założę może jakąś maseczkę pusheenową na twarz. Wykąpałam się, słuchajcie, ale założyłam sobie tą piżamę Pusheena, bo ja nie mam żadnych innych pusheenowych rzeczy. I teraz jak umyję zęby, to nałożę sobie jedną z tych maseczek. Zobaczymy, czy wiecie, one będą miały takiego Pusheena na twarz. Bardzo bym chciała. Okej, słuchajcie, nie mamy Pusheena, ale ja w życiu nie miałam tak pięknie pachnącej maseczki. Normalnie maliną. Matko jedyna. Teraz idę do Oliwki. Jak już się trochę ogarnęłam, to czas na Oliwkę. A czy tobie to nie za dobrze z tymi Pusheenami?
<laughs> Nie.
My dzisiaj ogólnie mamy bardzo ważny wyjazd. Jedziemy w superowe miejsce na nagrywki i musimy się spakować, więc Oliwka, ty szoruj pod prysznic i robimy śniadanko i myślcie, co może zjeść pusheen.
Ja tak. Ja też.
Skoro Oliwka poszła się teraz kąpać, a ja jeszcze chodzę w tej pusheenowej maseczce, to ja wam pokażę, co ja zamówiłam z Sinsay. Oczywiście pusheenowe rzeczy. Jeżeli szukacie, to właśnie możecie sobie zajrzeć na stronę. Ale mega! Zobaczcie tylko, opaska, ale w stylu halloweenowym i na przykład jak będę robiła makijaż, albo Oliwka, nie wiem, będzie sobie coś tam robiła, to może ją założyć. No rewelacja jest. Ej, w sumie teraz będę mogła ją założyć, jak będę robiła sobie właśnie makijaż, jak zdejmę to. Jeszcze więcej pusheenowych maseczek i słuchajcie, tutaj wychodzi na to, że będzie jakiś obrazek. Szkoda, że ja najpierw tego nie otworzyłam. Zobaczcie tylko! Pusheenowa szczotka do włosów halloweenowa i dobrze się składa, bo zaraz ją przetestuję, bo ja jeszcze swoich włosów nie czesałam. Wyglądam jak jakiś kościotrup bez tych takich kresek. No i teraz słuchajcie, ale mi się tu odkleja. Idziemy już w kosmetyki i to jest balsam do ciała piankowy. Ja chcę tego użyć. Ja chcę tego użyć.
Ja też.
Zobaczymy, jak to pachnie.
Ja też.
Stasiek, ty też, proszę cię bardzo, zobacz sobie. O, ale ci dużo dałam. Musisz to rozsmarować na nóżkach, na rączkach. Zaraz wam powiem, jak to pachnie, ale ja czuję, że będzie cudowne.
Oh my god. Ale zamówiłam jeszcze wersję pumpkin pie, czyli to będzie ciasto dyniowe. Ludzie, przecież to jest fantastyczne. Ja mam już jeden balsam taki z Pusheena, pokażę wam go potem. No, to zdecydowanie wygrywa, to jest takie jesienne, piękne. No i oczywiście żel pod prysznic i też o zapachu tej dyni. Boziu, jestem po prostu zakochana. Więc tak wygląda moje całe zamówienie pusheenowe z Sinsay. Maseczki, szczotka, żel, dwa balsamy, opaska i... i szczotka, tak mówiłam już. Ale to wszystko super wygląda. Wstawiłam wodę na herbatkę, na kawkę dla mnie. Mam nadzieję, że Pusheen wypiłby kawkę. I lecę się ogarniać, bo Oliwka już się skończyła kąpać, więc wracamy zaraz ogarnięci już. Dobra, ja już straszyć was nie będę, pomalowałam się, muszę jeszcze wysuszyć włosy. Oliwka tam sobie robi swoją też rutynę, więc zaraz tam pójdziemy, jak się ubierze. No ja też się muszę przebrać z tej pusheenowej, pięknej piżamki, ale no nie mam nic innego pusheenowego. Mamy tutaj poranny pusheenowy bałaganik, ja zaraz to wyrzucę, to jest do odłożenia. Mamy jeszcze perfumy pusheenowe. Oliwka, co ty będziesz teraz robiła?
Myła sobie ręce.
Myła ręce pianką pusheen. Ja się zastanawiam, jakbyśmy mogły użyć tej, tej soli, czy coś takiego. No nie wiem, to jest taki puder pusheenowy do kąpieli, ale szkoda, że nie mamy wanny. Oliwcia, to ty tutaj się szykuj, weź sobie otwórz tą pomadkę i ja tutaj przyjdę posprzątać potem i włosy musimy uczesać, bo na razie to tu jest taki bałagan, że ho ho. A wiesz, że musimy się jeszcze spakować na wyjazd, to trzeba się pospieszyć.
No właśnie.
A ja idę jeszcze robić śniadanie. I co je pusheen?
Ja jem jajecznicę pusheenową.
Jajecznicę pusheenową? Tak. Ty też chcesz zjeść jajecznicę pusheenową?
Taki. I zrobić sobie sami, będę sobie jakaś jeszcze i, i chciałam zrobić sobie, czy ty Olipsa zrobić.
A ty sam sobie?
Tak.
To jaki mamy zapach?
Yy, arbuzowy.
Arbuzowy, daj powąchać. Ale ładnie, no.
Daj mi powąchać.
Patrzę, że z tej torebki... A, tutaj są, dobra, i skarpetuchy, Oliwka, musisz wybrać sobie jedne z tego, bo one raczej będą też na ciebie dobre. I tutaj mamy jeszcze czapkę zimową, pusheenową. I teraz wybierzemy sobie z Oliwką pusheenowe skarpetki.
Ja też.
No Stasiek, dla ciebie to na pewno będą za duże.
Ja Nie.
E, wiecie co? Możemy to porozrywać, bo tam jest taki ten i pokażemy w ogóle, jak one wyglądają. I ogólnie... E, o Jezu, jakie słodziaki z pizzą tutaj!
Mam Ja biorę sobie hi.
E, hi, dobra. To Oliwka wybier- wybierasz te, tak?
Tak.
Oliwka wybiera te.
A ty pizzowe.
Ja pizzowe. Ja nie wiem, czy te skarpetki na mnie nie będą za małe. Nie wiem, jakie to... A tutaj... No ale gdzie jest reszta par? Są jeszcze takie, gdzie pusheen wystaje tutaj z góry i ogólnie resztę tych skarpetek to bierzemy na wyjazd.
Jeszcze to.
I Stasiu wam pokazuje, pokaż jakie ty miałeś. Stasiu miał tutaj coś z niebieskim i ogólnie te skarpety, słuchajcie, były w Biedronce. Ja już się pogubiłam, wszystko porozwalali. Stasiu, mistrzu, to jest na ciebie troszkę za duże. Zobacz, tu jest pięta.
Nie, żad.
Nie jest za duże?
Nie, tu nie.
Zakładasz pusheeny? No Stasiek, rewelacja. Po prostu rewelacja. A Oliwka? Trwają przygotowania pusheenowej jajecznicy, a Oliwka szuka na YouTubie jakiegoś odcinka albo takiej bajki jakiejś krótkiej, oczywiście z pusheenem. Idąc tropem fioletu, słuchajcie, to Oliwka rozłożyła fioletowe talerzyki i zaraz tutaj będzie jedzonko.
Hmm, to mam siadak.
To myjemy, słuchajcie, i zaraz bierzemy się za pakowanie, bo w końcu normalnie nie zdążymy. No i jak pusheenowa jajecznica?
Jest takie? A, a.
Ja nie chcę dżemu. Jak smakuje pusheenowa jajecznica?
Dobra.
Ej, a czemu na śniadaniu nie ma żadnych pusheenów?
Nie wiem.
<laughs>
Ja oglądam pusheenowe jedzenie.
Czyli miśki sobie odpuszczamy.
Nie, jest głupie kanapki jeszcze.
To życzcie nam smacznego i zaraz wracamy i bierzemy się za pakowanie na tajny wyjazd. Przechodzimy do pakowania, bo powiem wam, że ja się po prostu z niczym chyba nie wyrobię i będziemy mieli mega opóźnienie, ale chcę wam coś pokazać. Tylko najpierw muszę to wywrócić. Jedziemy w cudowne miejsce, nagrać dla was wspaniały odcinek. Odcinek dla wszystkich koniarek, nie, koniarzy, yy, koniarek? Nie wiem jak to się, no wiecie, dla jeźdźców i w ogóle. To są moje bryczesy. Zobaczcie, one mają tyle lat, kiedy ja, ja miałam osiemnaście lat, albo siedemnaście jak zaczęłam. I ja prawdopodobnie się teraz w nie nie zmieszczę, ale one są ze mną i czekają po prostu tutaj. Nie, nie to, że na schudnięcie czy coś, ale po prostu, no ja je nigdy ich nie wyrzucę. Jedziemy do cudownej stajni. Stajnia Iskra. Tam odbywają się obozy jeździeckie w ogóle z influencerami. Jak ja zobaczyłam te zdjęcia i no i możecie się sami domyśleć, jaki odcinek będziemy nagrywać. Będzie to dwadzieścia cztery godziny w stajni. Ja już się nie mogę doczekać, tym bardziej, że wsiądę na konia i ja to wam wszystko pokażę, nagram całe miejsce, te konie piękne, wszystko będziemy mogli o nie zadbać, będziemy mogli trochę pracować tam, jakby wiecie, wczujemy się po prostu w to życie stajni. I zaczynamy dzień już od siódmej, bo wtedy jest karmienie koni, potem wyprowadzanie na pastwiska. No nie, no ja po prostu jestem tak podekscytowana na maksa. No, szkoda, że nie kupiłam sobie nowych, ale damy radę tam w jakichś dresach albo leginsach. Damy radę. Zabrałam was znowu do łazienki i zaczynam pakować kosmetyki na wyjazd. No i pewnie weźmiemy tą całą armię pusheenów, te wiecie, płyny, jakieś balsamy. No i ja muszę wziąć sobie kosmetyki do makijażu, potem rzeczy, na pewno jakieś bluzy, leginsy, dresy, wiecie, żeby nam było wygodnie w tej stajni, ale się super mega cieszę.
Dobra, z tych nowych rzeczy na pewno bierzemy sobie ten żel e, do kąpieli dyniowy i biorę sobie ten balsam. Obowiązkowo. Maseczki. Wszystkie weźmiemy te nowe. Weźmiemy też opaskę, tylko ja ją zdejmę i w tle możecie słyszeć koci domek Gabi teraz, bo oglądają, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. Ej, żebym ja tego nie zepsuła. Odczepiaj się, opasko. Dobra. I jeszcze fioletowa, słuchajcie, no hit. Dobra, słuchajcie, pusheenowa kosmetyczka jest prawie zapełniona. Dodamy tutaj jeszcze szczotkę i tak dalej. No Dawid bierze tam osobne kosmetyki, ja też coś innego wezmę. No i teraz najważniejsze, ogarnianie ciuchów na wyjazd. Co tu wziąć? W ogóle muszę sprawdzić pogodę. Najgorsze jest to, że nie mamy chyba takiego końskiego obuwia, wiecie, że nie mamy tych sztybletów i tak dalej. Ja kiedyś miałam czapsy, wiecie, na buty te takie ochraniacze, co się na łydki zakłada, ale ja je zgubiłam, o, kupę lat temu, ja nie wiem do końca, czy ja je w stajni zostawiłam, czy po prostu ktoś je buchnął mi. Nie wiem, różne scenariusze tutaj mogą być. Zacznę od siebie, od pakowania siebie i myślę, że ta szczęśliwa bluza, ona była z nami często na challenge'ach. I wezmę sobie taki cały dres, taki beżowy, no i pusheenowe rzeczy dla Oliwki pewnie jakieś. Musimy włożyć wszystkie skarpetki pusheenowe bierzemy, więc zaczynam pakowanie. Zaczynam od tego, że zrobiłam się Patrykiem teraz, już nie Pusheenem, bo niestety nie mam innych pusheenowych rzeczy, ale za to mam bluzę z y, Patrykiem ze SpongeBoba i wzięłam sobie takie fioletowe dresy, no i teraz zaczynam pracę już ubrana, nie w piżamie. Pusheeny zostają w domu i będą tutaj wszystkiego, mam nadzieję, pilnować. Mam nadzieję, że nie zrobią sobie żadnej kociej imprezki. Chyba że no może jednego weźmiemy ze sobą? Co sądzicie? Jak widzicie, na razie wszystko w kubkach, ale zaraz to wszystko powędruje do walizki. Do spania w stajni bierzemy nasze kostiumy jednorożców. Mam nadzieję, że konie się nie pogniewają, że wiecie, no konie, znaczy jednorożce do stajni wjeżdżają. Ogonki mamy. Ja jestem mega ciekawa, gdzie nas ulokują w tej stajni do spania, wiecie, bo ja biorę koce i tak dalej, ale czy będziemy na jakimś sianie, czy na jakichś belkach, czy coś, no nie mam pojęcia. Ja normalnie dzisiaj walczę z czasem. Przed chwilą nagrałam dla was też pusheenowe to czy to, więc na pewno wleci shortcik i będziecie mogli wybierać najfajniejsze rzeczy w komentarzach, a teraz lecę dalej do pakowania. Ale zobaczcie tylko, jak wygląda pusheenowa kosmetyczka. Ja po prostu uwielbiam to. Powiedzmy, że się spakowałam. Oczywiście sprawdzę to jeszcze z pięćset razy i w ogóle wiecie, że kupiliśmy Oliwce dwie bluzy z Reserved. One są takie same, różnią się tylko kolorem i zaraz wam pokażę, co się stało. Pierwsza wygląda tak, tutaj ma takiego kota i z tyłu ma bye, a tutaj ma hi. No i ona jest identyczna prawie jak ta biała, tylko że ta biała jest innym nadrukiem kocim. No i słuchajcie, Oliwka tu czymś się upaprała i ja mam taki fajny w takim żelu, jakby w takim sztyfcie taki odplamiacz. I on nigdy nic nie zrobił z żadnym ubraniem, z żadnym. A tutaj po wypraniu, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, została taka w ogóle taka plama dziwna i mało tego, ten pusheen się posklejał. Zobaczcie, jak ja bym go tutaj, o tak, to tutaj się zrobi takie nieładne, brzydkie.
Prałam je tak samo, zawsze. I tamta jest okej, wszystko w porządku, a z tą ja nie wiem, jakie cuda się dzieją. Jeżeli chodzi o pusheenowe to czy to, to jestem bardzo ciekawa, co wy wolicie. Oprócz tego shortsa, to poczekajcie chwilę. Wolelibyście kupić szczotkę halloweenową czy halloweenową opaskę? A teraz słuchajcie, wybierajcie najlepszą maseczkę. Numer jeden, numer dwa i numer trzy. Ej, wiecie, że ja w życiu chyba nie miałam tyle pusheenowych rzeczy przez ten odcinek, że kupujemy Oliwce tylko pusheenowe rzeczy. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to wpadajcie. Yy, no i tak, to było wtedy i ogólnie wcześniej które też kupowaliśmy, ale ja w życiu, ale to w życiu nie miałam tyle pusheenowych rzeczy, co teraz. I słuchajcie, jak będę na wyjeździe i zrobimy sobie te maseczki z sinsay, gdzie tutaj podobno jest coś... Ej, zaraz, tu je widać. Tak, to będą pusheeny w dyńce! Ale mega to jest. To, a i tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze pusheeny duchy. To może być fajne, to będzie fajnie wyglądało. To porobimy fotki i wrzucimy na Instagrama. Zastanawiam się, czy nie wziąć Oliwce y, pusheenowego piórnika i plecaka, dlatego że Oliwka dzisiaj miała dzień wolny w szkole, y, ale jak wrócimy w niedzielę dopiero, bo w sobotę cały dzień nagrywek, wiecie, dwadzieścia cztery, no i w niedzielę dopiero wyjedziemy stamtąd gdzieś może koło południa, y, to Oliwka będzie miała, wiecie, nie będzie kiedy lekcji zrobić. Więc się teraz zastanawiam. A że wszystko pusheenowe? Dobra, słuchajcie, na koniec odcinka na pewno otworzę paczuchę, bo nie chciałabym żadnej paczuchy zostawiać samotnej tutaj u mnie w domu, ale teraz robimy psikadło. Robimy psikadło pięknymi, pusheenowymi, czekoladowymi perfumami. I one są w Biedronce. Jeśli chodzi o paczuszkę, to dostałam paczuchę od Milenki i ona tutaj prosi, żeby otworzyć na odcinku, więc jak ja się tylko do niej dorwę, do środka, to wam pokażę, co jest w środku. Czy ja nie mówiłam, że ja zawsze mam takiego farta, jak że jak jest jakiś odcinek tematyczny albo mówię o czymś, to nagle ktoś wysyła mi w paczce albo otwieram taką paczkę z rzeczą, która pasuje do danego tematu. No konik, jedziemy do stajni Iskra, nagrywać wspaniały odcinek dwadzieścia cztery godziny w stajni i dostałam konika. Ej, w ogóle wiecie co? Oliwka chce wziąć do stajni cynamonkę. Ten konik jest po prostu rewelacyjny. Poczekajcie. Ej, wyrzuciłam paczkę? Nie. Tylko jak go się odpala? Poczekajcie, tu. No, dawaj. Jest. Cynamonka, a ty jedziesz z nami do stajni? Poczekaj, jak ty tu... O, uszami rusza. No, ja wiem, że ty jedziesz z... Jak nie jedziesz? Jedziesz! Więc konik będzie na pewno z nami spał. Ty nie bądź śpiąca, ty się obudź, bo jedziemy do stajni Iskra, rozumiesz? Wracamy do paczuszki od Milenki, bo cynamonka chyba woli spać. Mamy tutaj myszkę z Tom i Jerry. To jest Jerry, tak dobrze mówię? I ona jest taka fajna na kółeczkach. Mamy też list, ale poczekajcie, tutaj mam jeszcze taki fajowy portfelik, zobaczcie.
Czytam list. Darlivka, hejka dziewczyny, jesteśmy siostrami, Milenka sześć lat i Marcelinka dwa latka. Spakowałyśmy wam paczkę i mam nadzieję, że będziecie zadowolone. Mamy dwie świnki morskie, Malinkę i Jagódkę, jakie super imiona! Chodzę do zerówki i też prowadzę kanał na YouTubie Kolorowy Świat Milenki. No to koniecznie muszę cię odwiedzić, Milenka. Jesteście moim ulubionym kanałem, Oliwia jest super, uwielbiam was, wasza fanka Milenka. Milenka, bardzo, bardzo nam miło. Wysyłam do ciebie serduszko i do twojej siostry i pozdrawiam was z całego serduszka. I lecę zobaczyć, co ty jeszcze tam do tej paczki włożyłaś. Mam tutaj jakieś malowanki. Zobaczcie, Milena to narysowała. I tutaj mam jeszcze kwiatuszka z jakąś superową pszczółką, pięknie. Tajna koperta, wysyp na oliwkę, ale Milenka, o matko, jak się błyszczy, jak się błyszczy. Ja tego teraz nie wysypę, bo jak ja bym to wysypała, to ile tutaj mnie sprzątania czeka, a ja zaraz muszę normalnie jechać, a ja jeszcze tutaj jestem, wiecie, niby spakowana, ale jeszcze to wszystko trzeba przejrzeć. Ile malutkich niespodzianek i nie tylko malutkich, zobaczcie, jaki kociowy, kociowy, kociowy popit, mega fajny. Mamy też tutaj taką fajną zakładkę z Harry'ego Pottera. Mamy też mnóstwo, ale to mnóstwo słodziutkich moji popsików fajowych. Co to jest? O matko, z moim ulubionym pieskiem z Psiego Patrolu. To jest taki labirynt fajny do przejścia. Mamy świnkę z Milka Secret Boxów. Tutaj jest chyba naklejka, a to jest owieczka malutka, taka fajna, naprawdę słodziutka. Mamy kolejną kopertę ze złotymi fifrukami. Tutaj w środku... O matko, tu jest robal w środku, nie wiem, czy wy to widzicie. Tam jest normalnie skorpion, ludzie. Jeszcze więcej Moji Popsów dostałam. Jeszcze więcej figurek z Milka Secret Boxów. Jeszcze więcej zakładek z Harry'ego Pottera. Małpiak jednych denerwuje, a inni go lubią. Kolejny labiryncik z Psiego Patrolu i też jest rabu. I jeszcze jeden, tym razem z Chase'em. Mam tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo słodziutkich naklejek ze zwierzątkami. Zobaczcie, jakie króliczki, takie wielkanocne trochę. No tak, bo i owieczka, i króliczki. Ej, to są naklejki? Tak, to są naklejki. Więc Milenka, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję i wpadajcie na kanał Milenki, Kolorowy Świat Milenki. Ja w drodze na pewno też zajrzę, zostawię serduszka, jakieś komentarze, jeżeli można komentować. No i bardzo Ci dziękuję za superową niespodziankę. A wracając do kwestii pakowania, wygląda to tak. Dobra kochani, ja uciekam skończyć pakowanie już poza kamerą. Będziemy na pewno wstawiać dużo relacji na Instagramie, więc obserwujcie Darlivka. Oczywiście wszędzie nazywamy się Darlivka. No i bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Zostawicie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i dajcie znać, czy mamy też zrobić naszą pusheenową wieczorną rutynę. Więc widzimy się już niedługo i powiem Wam, że jak dam radę, to nie wiem, kiedy ja ten odcinek wstawię, nie wiem, nie wiem kiedy ten ze stajni, czy w niedzielę yy, o piętnastej, czy w poniedziałek. Postaram się w niedzielę o piętnastej, naprawdę. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w superowym odcinku. Pa!